Witajcie w odcinku Nie tylko złomem człowiek żyje. No, dzisiaj taki odcinek nie na temat złomu. Trzeba sobie czasem po prostu odpocząć. A lubię sobie powędkować. Jak jestem nad morzem, to łowię najczęściej właśnie na jeziorze Wicko. Jest to jezioro koło miejscowości Jarosławiec. Jarosławiec leży między Ustką a Darłowem. I to jest takie fajne, fajne jeziorko, nie za głębokie. Rybki są tutaj bardzo fajne. Można złowić ładną płoć, ładną wzdręgę, leszcze, liny, szczupaki, węgorze, sandacze. Praktycznie każda ryba. Byłem, kiedy ja byłem? Wczoraj rano byłem, złowiłem trzy ładne leszcze, parę płoci, wzdręgi. Także myślę, że dzisiaj też coś powinno dać. Tylko zastanawiam się, gdzie tutaj się ustawić, bo wczoraj łowiłem tu, przy tych liliach, ale będę miał pod słońce i być może zmienię miejscówkę na jakąś inną. Jeziorko jest bardzo duże, to jest w sumie to, co tutaj widać, to jest pół jeziora. Drugie pół jest to jest taki cypel, za tym cyplem jest druga połowa jeziora. Tam znajduje się poligon Wicko i Górsko. Nie wiem, czy teraz można tam łowić, ale ja i tak na tą drugą część nie pływam. Łowię na tej części jeziora, najczęściej przy brzegu, bo ta ryba siedzi przy brzegu. Tu jest takie fajne miejsce. Tylko widzę, mocno porosło liliami. Kiedyś było mniej tych lilii. Kurde, tak patrzę, gdzie tutaj. No dobra, zobaczymy. Może tu gdzieś... No i ale tu nie wpłynę. Przez te lilie się... Nie będę się pchał, bo nie wiem, jak silnik to zniesie, elektryczny. Ale miejscówka zacna. Jakiś mostek tam jest. Kurczę, wszędzie tu będę miał pod słońce. A mam tak kolana spalone, a nie wziąłem długich portek. Zobaczymy tam dalej, jak to wygląda. Dzisiaj falki nie ma, raczej taka malutka. Podobno z rana była większa fala. Tu często jest fala, bo to jezioro jest przy samym morzu. Tam zaraz za tymi drzewami jest taki no, wąski pas i wydmy i morze. Chyba wrócę na tą miejscówkę, co wczoraj łowiłem, ale zobaczę jeszcze tutaj. Dobra, damy powera. Chociaż ten silnik elektryczny i tak już płynie pełną mocą. W sumie ten pontonik, o, ponton w sumie jest, no, nawiązuje do złomu, bo ja go kupiłem sobie za pieniążki uzyskane właśnie ze sprzedaży złomu.
Kupiłem używkę, jest to Kolibri 300D, czyli ten z kilem, sztywna podłoga, ze sklejki, sprawuje się bardzo dobrze. Na jedną osobę, nie? Bo to jest 3-metrówka, to jedna osoba, dwie osoby to by się tu nie dało łowić. Chyba że rekreacyjnie popływać, ale łowić to raczej nie. Zobaczymy tu, nie wiem, ogólnie to jest płytko, ale nie wiem, czy tu nie będzie za płytko. Jakbym się ustawił tam ładnie tak za te lilie. A, i mam takie kije tu widać, bo najlepiej to się przymocować do tych kij. Tu jest muł. Jak wrzucę ciężarki na linach, ten ponton chodzi tak na prawo, lewo. A tak kije się wbije, do kija przywiążę ponton i stabilnie on wtedy sobie siedzi. Dobra, zobaczymy, jak to jest głęboko. Pewnie tak jak wszędzie, niecały metr. O kurna, tu jest nawet głębiej. Oj, muł jest. Fajne miejsce, kurde. Fajne miejsce. O, tu miałbym tyłem, bym był do słońca. Chyba tu się ustawię. Oj, żebym tu nie wpłynął w te krzaczory, kurde, bo tu jakieś badyle wystają. Ja jeszcze mam problem z operowaniem, bo ten silnik jest z tyłu i jakoś to tak, ja chcę w prawo, a zawsze w lewo skręcam, albo chcę dodać gazu, to kurczę wyłączam i wsteczny mi się wrzuca. O, jakbym w tą tutaj, to byłby dobry pomysł. O, chciałem zwolnić, ale dodałem gazu. I tak to ze mną jest. O, i teraz zamiast w prawo, to kręci mi się w lewo. Ale nic, zaraz tutaj obrócimy. To jest, kurde, normalnie masakra. Takie lustrzane odbicie z tym manewrowaniem. Chcę w prawo, on mi w lewo. O. Ja tu, kurde, coś złowię, ja. Normalnie komedia. Najpierw wypłoszę wszystko. Który jest dłuższy kij, ten. Dobra, wbijamy go z przodu. To już jest, zabawa się skończyła. No ile można? Ile można, kurna, ile można? O.
Trochę krótko uciąłem sobie te kije. Ach, o kurna, z tyłu trzeba wbić. Może będzie płyciej. Ja pierdziule. Normalnie komedia. Wybrał się na ryby z pontonem. Ja kurna. Wiosła to są wiosła. Nic, ciężarek przygotuję, bo to widzę, że to nic z tego nie będzie. Z tych kij za krótkie. Wczoraj byłem w płytszym miejscu, tu jest głębiej. Krzaki nie wpłynę. Jeszcze tego będzie brakowało. Kurna, w krzaki wpłynął. Miało być tak pięknie. A wyszło jak zawsze. Dobra. Bach. Przygotowane. Tu ma fajną taką zaciskową kurde, knagę czy kningę, nie wiem. Nie znam się na tych żeglarskich kurna akcesoriach. No taka zaciskowy uchwyt po mojemu. Knaga chyba, czy jak tam. Kiedyś dużo łódką pływałem, miałem taką drewnianą, dużą krypę, to żem się nawiosłował. Teraz silnika się zachciało, nie umiem podpłynąć. Płyniemy kawałek w te lilie, to ponton będzie ładnie się trzymał. O, to przy liliach. Spuszczamy tu ciężarek. Idzie jak w masło w ten muł. Damy trochę luzu. I z tyłu, może z tyłu mi się uda wbić ten kurna kij. Odpłyniemy kawałek. I teraz jak wbijemy kija, o, idzie jak w masło.
Tu mam drugi ciężarek. Wrzucę go tam dalej. O. I ten kij będzie mnie tu stabilizował. Wiecie, już trzeba dobrze przymocować, bo jak weźmie kurna karp 15-kilowy, żeby mnie nie porwał na środek jeziora. Co pomarzyć, co można, nie? Co mi pozostało, jak nie marzenia. Nie, może jakiś lin podejdzie. Chociaż tu straszny muł, to nie wiem, jak to się będzie łowiło w tym mule. Ale tu wszędzie jest muł. Dobra, chowamy to na zero. Pach, pach. Ten kij kurna niepotrzebny. Wbiję go może, o. Chociaż to i tak nic nie da. Patrzcie ile tego, ile gazów wychodzi, jak wbiję w muł. Długo przełożę. Chodź, kurna, skurczybyku. Może coś tu przytrzyma. Metr dłuższy powinny być te kije. Ale to znowu by mi nie weszły do bagażnika. Orzesz ty w mordę. A czemu ja tak bokiem stoję? Tego, że mnie przewidział. Jak zwykle. Gdzieś kurna mi spierdoczył ten ciężarek. Patrz, jakie bagno. Przyjdzie tu bylec i mnie wypędzi stąd. Powie, to jest moje oczko, chłopie, idź. Siedź mule. Się boję, że jak tu za mocno pójdę do góry, to go wyrwę z tego mułu. Jeszcze telefon, kurna, tera. Poczekaj to. Synuś dzwoni. Moment. Pierwsze branie mamy.
Ale ryba! Kurde, okonek. Okonek. I to takie maleństwo. Kurde, to jeszcze połknął. Dobra, wypychacz. Dobra. Do następnej rybki. No, pierwsza rybka za nami. Niestety mały okonek. Z gruntu na pęczek robaków czerwonych i białe. Zarzuciłem z powrotem tam na grunt ten jeden spławik. A tutaj na dwa ziarka kukurydzy, lekko nad gruntem. Zobaczymy. Może ładna wzdręga weźmie płoć. Założyłem białe robaki, bo na tą kukurydzę na dwa ziarka nic nie chciał wziąć. O, tu. Pewnie nie było takiej dużej ryby, żeby połknęła dwa ziarka. O! Białe robaki, od razu efekcik. Kurde. Krąpik. Ładny krąp. Dobra, założyłem 5 białych robaków. I obleszczyk był, a nie tam takie krąpiki. Pyk. Nie wiem, czy widać spławik. Powinno być widać dwa spławiki. O. Malutki krąpik. Tego wypuścimy, bo tamten głęboko pożar, no to nie wiem, czy on przeżyje. To już go nie wypuszczałem. Idź po mamę. A i zszedł. Zszedł. Ale to nie był jakiś tam leszcz gigant. Ale coś tam było. Dziwne, że na robaka nie chce. Chyba przez ten muł tam. Kurde, bo mam tam na gruncie to... Podciągnijmy to, gdzie nęciłem. To powinna być ryba.
O, jedzie, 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 jedzie. Ale ryba. Wzdręga mała. No i tak to zazwyczaj bywa. Wyłączyłem kamerkę i wzięła mi taka ładna płotka na pęczek robaków. Także z gruntu coś tu powinno dać. Takie płoteczki to już ładne. Oj, oj, ty kurna. Zakładałem na drugą wędkę, na drugi haczyk robaki i tu branie miałem. Wzdręga. Plum, idź po mamę. Może... No jedzie na białe robaki, ale to wzdręga. Bo wystawiła lekko, ale malutka. Dobra, włączę się, jak coś weźmie. Jak coś złowię konkretnego. No oczywiście zdążyłem już haczyk zerwać w międzyczasie, ale wpada taka ładna krasnopióra, czyli wzdręga. No pokaż się z boku. No ładna już taka sztuka. Aktualizacja, co się dzieje. Takie dwa leszczaczki, małe leszczyki się wzięły. Ogólnie słabiutko. Tam kilkanaście takich małych wzdręg się bawią na te robaki. A tak coś większego na razie nie chcę podejść. No ale jeszcze słońce wysoko, może coś jeszcze podejdzie. Dobra, czekamy na rybę. Jest dobrze, bo wzdręga odeszła, wzdręga już nie bierze, a podeszły co prawda małe leszczyki, ale jak małe, to i pewnie duże podejdą za chwilę. Także jest nadzieja. Dobra, czekamy na dużego leszcza. Bo to już trzy takie małe wyciągnąłem, to pewnie za chwilę duży będzie. No. Wchodzą takie leszczyki, już kilka mam, a na tej prawej wędce mam jakiś, nie wiem, ładny duży hak, ale już mi trzy ładne leszcze zeszły. Kurde, zmieniam hak na jakiś inny, bo ja nie wiem. Zaraz po zacięciu ładnie ryba chodzi, chodzi, pyk, odhacza się. Jeden, drugi leszcz i teraz trzeciego już tu miałem przy pontonie. I też się spiął.
Także zmieniam haczyk na inny. I co? I łowię dalej. Zobaczymy. Może jakiś kurde kilowy, 2 kilo może podejdzie leszcz. Oby jakaś łopata wpadła. Taka akcja była. Jak zmieniłem haczyk, to oczywiście leszcze przestały brać. Podeszły znowu te wzdręgi. No i kurde, męczę się z tymi wzdręgami, męczę. No i zarzuciłem i tak cisza, cisza. I od razu spławik tak podskakuje, tańczy, tańczy, bawi się, bawi. Mówię, kurde, znowu jakaś mała wzdręga. Mówię, podetnę. Jak podciąłem, to kurczę, żyłka normalnie jak strzała. Tam w prawo, ale jak? Poszło taki odjazd w prawo, wędka w pałąk i jak się tak naprężyła żyłka, to pstrynk, odhaczył się. Nie był dobrze ten zapięty. Podejrzewam, że jakiś lin albo jakaś, nie wiem, potężna płoć. Momentalnie w międzyczasie wspominałem, że można tutaj dostać lina. Nie lina, znaczy lina też, ale karasia. Że są tutaj ładne karasie. No i tak sobie tutaj bawię się. Kurde, to mi wzięła ten. Mała rybka połknęła głęboko haczyk. I się z nią bawiłem. I miałem branie na drugą wędkę. Podciąłem odjazd. No i wcinek w te grążele prawie mi wjechało. Udało mi się wyciągnąć. No i patrzcie, co mam. To są te właśnie karasie, o których wspominałem. To są te karasie. Patrzcie, jaki piękny. Zahaczony, kurde, ale słabo. Sam kącik. Podejrzewam, że ten odjazd, co wtedy miałem, to też był karaś. Zobaczcie. Nie mam wagi przy sobie, ale troszkę waży. Piękny karaś. Na kanapeczkę. Czerwone robaki i białe. I chlub do siatki. Oj, coś mi tam leci wędka.
Także mówię, jeszcze mi się tu, kurde, podbierak o ten haczyk zahaczył, musiałem walczyć tu. Ale udało się. Także zobaczcie, jakie tu są ładne karasie. Kurde, ta ryba mi tu robi teraz bałagan. Nie tylko karasie, bo i liny. Piękne płocie. Jest tutaj ryba. Dobra. Robię porządek z tą małą tutaj krąpikiem i zarzucam. Może coś jeszcze podejdzie ładnego. Na razie. Zobaczcie, jaki klimat. Normalnie zdjęcie, znaczy zdjęcie, widok jak z pocztówki. Zachód słońca zaraz będzie. Klimatyczny. A ja siedzę, przed chwilą tego karasia wyciągnąłem i na razie cisza. Cisza na wodzie. Może coś jeszcze wejdzie. O, tam spławik jedzie. Nie wiem, czy widać spławiki, raczej już nie, bo ciemno się robi. A ja z auta nie wziąłem okularów. Mam ten przeciwsłoneczne, korekcyjne. A to zaraz będzie, kurde, ciemno, nie będę widział. Także będę musiał się zwijać. Ale to jest normalnie ten widok piękny. No teraz wpadł taki leszczyk nie za duży. No. Taki leszczyk. O, kończę wędkowanie, bo nie mam okularów, kurczę, już nic nie widać. W ciemnych to w ogóle. Ile tu mam tego? O! Tyle mi się udało złowić. Ten karaś to jest normalnie przepiękny. Leszcz. Karaś. Spokój, spokój.
Dobra, ja nie mówię, że nie biorę ryb. Nieraz biorę, nieraz nie. Te sobie wezmę, a reszta cała do wody. Nie wiem, niektórzy mówią, że się nie bierze ryb. A tam różnie. Mam ochotę zjeść sobie karasia, to sobie biorę. Nie mam ochoty, to nie biorę. Każdy robi, jak uważa. Ja akurat rzadko, ale biorę. Kurde, najgorszy ten syf zawsze z tymi rybami. No. Myślałem, że jakiś lepszy leszcz weźmie, ale karaś robi robotę. Tu są właśnie takie ładne karasie. Bo już złowiłem nieraz. Liny też bardzo ładne. Dobra, żeby tu... Gdzieś tu jeszcze była butelka wody tam. A tu schowamy tu. Tu jakaś ryba obsrała mi ponton. W ogóle to będzie syf, kurde. Muszę po powrocie umyć. Dobra. Kurczę okularki. Żebym ich nie zgubił. Dobra. Ciężarek dziobowy u góry. Uuu, zassało. O kurna. Ach, poszło. Dobra. Umyte. Mam takie dwa ciężarki. To są te hankle od sztangi. Są dużo tańsze niż takie ciężarki typowo do łódki. Uchwyty ze sklepu ze śrubami już. Kawałek linki i działa.
Nie wiem, czy coś widać na kamerce, bo to już... Którą mamy godzinę? O, 10:10. Muszę powiedzieć, zauważyłem, jak się ochłodziło, że powietrze, ciśnienie jakby zeszło z tych balonów, bo po prostu się ochłodziło. Ale silniczek daje radę. Silnik mam Jaxona. Silnik Jaxona 65 lbs-ów. Akumulator 100 amperogodzin. Takie wypłynięcie tutaj na rybki z powrotem. Jak go podłączę do ładowarki, to mi pokaże gdzieś około 80% jakby naładowania, czyli 20% pojemności no, zużyję, bo tu jest kawałeczek. Także spokojnie można sobie pływać. Ponton, tak jak mówiłem, kupiłem używkę od bardzo przysympatycznego Ukraińca. Facet w Polsce 15 lat, z Lwowa pochodzi, zajmuje się budowlanką. Kupił sobie łódkę, a ponton wystawił na sprzedaż. Używka w bardzo dobrym stanie, sprawuje się wyśmienicie. Tam chyba ktoś też na rybkach pod trzcinami, na pontonie widziałem. Także co? Ja pomału sobie dopłynę, spakuję się. I to by było na tyle. Dzień jak co dzień, tylko że na rybach. Trzymajcie się, hej.